Halo, dzień dobry, z tej strony Krzysiu Oluczysias. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Czerwonej Kuli Impostora. Jesteśmy w mrocznej fabryce, nie aż takiej mrocznej, ale za to będziemy zbierać znowu gwiazdki nasze. Dzięki tym, czy... A się tak się nie da? Dobra, chyba to ten. Także no... Coś mi tutaj nie gra. Czy może ten? Chodźmy, czy no 85 był, czy nie. A jeszcze nie był następny odcinek. Ja może nie wpadłem do dziury od razu. Nice, nice i nice. Juhu! Poziom jest zaliczony. Musimy dotrzeć do bossa górnika. Jeden z najtrudniejszych bossów, przysięgam. A, zmieniłem się takiego wampira. Oszukaństwo. Musimy... Dobra, zróbmy może jedną rundę. No dobra, zróbmy jedną rundę z tym wampirem. I potem będziemy czerwonym impostorem w majtach. Jesteśmy w rogaliku. Ten jeszcze nie rozegrał się. A, rozegrał się, tylko... 87 levelas. Musimy dotrzeć do bossa górnika. Spadam! O, niestety. Musimy pokonać władcę tej fabryki. Nie no, ja chcę być czerwonym impostorem w majtach. I mamy to! Czerwony impostor zainstalowany. O dobra. Play.
No, znowu na horyzoncie pełen energii. Nie czekaj, moi drogi widzu. Kliknij łapkę, kliknij, bo spadam! Oj, niestety zostałem wyrzucony, zostałem impostorem. <laughs> Wow. O kurde. O kurde. Ała, zablokowałem się, nie? Dobra. Udało się zrobić ten system. Żeby zrobić system tych pił. Patrzcie, są się piły. Będzie to... Nie. O, jakoś się wdrapałem. Jakoś się wdrapałem na bank. Do portaliku. Dobra, no to więc... Dobra. 88 level. O, już prawie do górnika. O, nie, <laughs> nie. Ała, ała, ała. Nie strzelać proszę do mnie z dział. Nie. Czekajmy. Gdzie jest składka? To jest. Aha! Taki... Nie. Nie. Ciężko tutaj jest. Nie.
Nie. Dobra, myślałem, że upadł. Nie, nie, nie. Pospinujemy troszkę. Good luck. Chodź nam, good luck. O. Boss już. To kurczę pieczone. Wielka sekunda. Dobra. Nice. <clears throat> O, co on robi? O nie. Co to? O, ale blisko. Nice. To jest taki boss. To taki boss. Jaki kurnik. Ej, on jest giga wkurzony. Ale blisko. Jakąś może inną broń masz na głosie górniku? Znowu dzidy. O, ale blisko. Widzieliście to? Ale blisko. Au. Nie. Naprawdę nie większy. Ten naprawdę to jest trudny boss, którego widzę teraz go. Ojejku. Au, au. Ała, dostałem dwa razy. Jeszcze ostatni raz i już pół żyćka mu już zabraliśmy. <clears throat> Co on robi? Może teraz zrobić sługusy? Widziałem, że... Ale blisko. Tak jest. Tak jest. Udało się nam. Nowe filmiki czekają już wam w następnym odcinku. Dobra. Już, o, postępne levele. No widzicie, zaraz będzie, no następnym odcinku to się wiedzieliście. Cześć, pa pa.